Dzień dobry kochani, bardzo, bardzo <laughs> serdecznie chciałem Was powitać w kolejnym odcinku. E, dziękuję za suby. E, dzisiaj bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, e, mamy rzeczywiście wzrost. E, mamy już dwieście czterdzieści cztery suby, e, za które oczywiście bardzo, bardzo serdecznie chciałem podziękować. E, bardzo się cieszę, że jest Was coraz więcej, że codziennie rzeczywiście się zdarza, że ktoś przyjdzie, ktoś, y, ktoś zdecyduje, że jednak warto dać subskrypcję, bo warto, bo to jest esencja tego kanału. Dlatego jeszcze raz serdecznie dziękuję. Dziękuję też wszystkim Wam, którzy oglądacie codziennie, komentujecie, dajecie łapeczki w górę, e, wysyłacie kanał znajomym, e, żeby zasubskrybowali. Jeżeli tego nie robicie, to możecie, oczywiście tak zachęcam. Em, I, i, i po prostu tak przyjemnie jest. No przyjemnie. Bardzo mi się tu podoba na tym kanale. To jest kanał, na którym mogę rozwijać swoje kreatywne myśli, realizować rzeczy, których pewnie nigdy w życiu bym nie zrealizował, e, więc za to też dziękuję, że mogę robić to, a wy chcecie być tego częścią. I to jest bardzo miłe, bardzo mnie to cieszy. E, bawcie się dzisiaj dobrze. Jest środa, także wiadomo, może to być dzień kota na przykład. E, jest taka piosenka, e, Business Time, e, to, to właśnie jest o środzie, to warto, przysłuchajcie sobie, bardzo fajna. Nie zajmuję więcej czasu, trzymajcie się serdecznie, e, niech wam będzie miło dzisiaj, e, a ja się zwijam, widzimy się, e, jutro. Subskrypcja, dzwoneczek, łapeczka w górę, więcej nie trzeba. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam.